Cześć moi drodzy, Krzysztof na kanale Krzynol Garage. Patrzcie, jakie ładne auto. Jest to Jetta. Moi drodzy, jest to Jetta z roku modelowego dwa tysiące siedemnasty. Czemu tak ym, akcentuję, że siedemnaście? Słuchajcie, ja tutaj ym, no muszę wam opowiedzieć, bo, bo w tym odcinku, no tak jak miniaturka widzieliście, y, założymy tą lampeczkę zamiast tego odblasku. Z tamtej strony już zrobiłem i to działa. Pokażę wam, jak to tutaj rozbierać, bo to też jest niezły myk w tych drzwiach. Natomiast słuchajcie, tutaj y, planem kierownika tego auta było założenie, jest założenie tych nakładek progowych świecących, takich podświetlanych. No i mm, rozpoczęła się dyskusja, jak je sterować, kiedy mają się zapalać. No, one mają zapalać się, jak się drzwi otworzy. No to skąd taki sygnał świetny jest, nie? Na przykład z tych lampek. Nie ma lampek. Jak ten sygnał przerzucić na stronę tutaj wewnętrzną? No przecież nie przez przepust gumowy, nie dokładając wiązki, bo jak to zobaczyłem, to się za głowę złapałem. Mówię, panie, to będzie kupa czasu, godzin pracy. Mówię, to nie, nie, nie. Jaka to jest platforma? On mówi, no, no to taki jak Golf siedem. siedem. Ja mówię, kurczę, tam do B C M a się dostać masakra. Ale mówię, dobra, dobra, zobaczę, co tu jest grane. Mi się wydaje, że to może być platforma Golfa sześć, tak? Paska B siedem, Octavii dwa F L. I zajrzałem sobie, podłączyłem kompa, bo ja tego auta nie widziałem, jak ono przyjechało, to, co tam jest, tylko było to za-, założyć podświetlenie. I słuchajcie, w dwa tysiące siedemnastym roku w Jetcie jest kombinacja taka, taka trochę hybryda, bo Jetta ma część z paska B siedem, Golfa sześć, a część z Polo. I to wam wspomnę, nie? Natomiast B C M, tam Bornec, tam na dole, z którego wziąłem sygnały te, co zasilają lampkę wewnętrzną, nie? Jak to już zobaczyłem, że to jest platforma mi znana, no to mówię, dobra, no to, to, to w miarę pójdzie. No i stamtąd są wzięte sygnały, które zasilają lampkę i one są rozciągnięte, te sygnały, po całym samochodzie. Zobaczcie tutaj, gdzie ten kabelek. Tutaj, o, jest, jest kabelek. Przy każdym progu jest kabelek taki, bo będą cztery takie napisy. I ten sygnał sobie elegancko rozciągnąłem. E, drugim problemem to jest te lampki, nie? Mówię, kurczę, z, z, z jakiego auta, skąd mam wziąć schematy do podłączenia lampek w drzwiach? No i popatrzyłem na te sterowniki, wlazłem i się okazało, że to normalnie jest tak Golf sześć, B siedem i tak dalej. Więc tutaj jest podłączenie no w miarę normalne, jak wszędzie, nie? W Octavii czy coś. No, no, natomiast na schematach od paska B siedem, to wam pokażę na schematach.
Natomiast z tyłu nie, nie odpalę tych lampek, bo już dobierałem się do tylnych drzwi tam z lewej strony i te sterowniki, które tam są, nie obsługują takiej lampki. Aczkolwiek kierownik mówił, że jego szwagier czy tam ktoś ma ta, te, taką Jettę i z tyłu mu się lampki świecą, ale musi być inny sterownik, musiałbym mieć pod skanem takie oba auta, żeby znaleźć różnicę. Tutaj podłączyłem pod wszystkie piny możliwe i nigdzie się nie zaświeciła lampka. Kodowania nie ma, bo to są sterowniki typu, yy, pokażę Wam to w kodowaniu, to są sterowniki typu platformy P Q dwadzieścia pięć, czyli mówię Polo, Ibiza yy, i tak dalej. I one są niekodowalne w ogóle. A w pasku na schematach są też z tyłu, ale są inne raczej sterowniki, więc wiecie, to są to Jetty dedykowane. E, no tak, czyli to mam, to mam porozciągane, kupę roboty wam powiem. Po całym aucie, żeby nie było widać, tu, tam przepchać, nie chciałem radio rozbierać, to schowek zdejmowałem tam, żeby przejść. Progi zostawiłem im rozebrane, bo te światełka trzeba wpuścić do środka, nie? Więc prawdopodobnie tam sobie przewiercą, to, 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 to zerwą, przygotują to i sobie będą kleić, nie? Gdzie są te? To są takie o listwy. Widzicie, nie chcę Jetta z napisem, nie? <clears throat> I już, dobra, stawiam statyw. Rozbierzemy te drzwi, pokażę wam, jak, jak się to rozbiera śmiesznie, bo te z tamtej strony już rozbierałem, więc jestem cwany. No to rzućmy okiem. Wziąłem sobie schemat od Passata. Zobaczcie, układ komfortu od listopada dwa tysiące dziesiątego. No tak, to jest Passat B siedem. Passat B siedem. B, B, B. No i szukajmy sterownika kierowcy. To jest sterownik drzwi kierowcy. J trzysta osiemdziesiąt sześć, nie? I teraz szukamy, szukamy, szukamy. O, to są takie lampki. W. W. Ambiente. Podświetlenie listwy siadania to jest, nie, na drzwiach. Te lampki to są funkcja safe i funkcja kodo kontrolowania, blokowania drzwi kierowcy. K sto trzydzieści trzy safe. To oświetlenie przycisków. Oświetlenie ambiente. To nie to. To będzie ta lampka, o. Bo jak mówiłem, w tamtych drzwiach w lewych już robiłem, to jest ta lampka W trzydzieści. Zobaczcie, W, W trzydzieści. I jak widzicie, jest wpięta w piny osiemnaście i dziewiętnaście wtyczki trzydziestodwupinowej, tak? T trzydzieści dwa A to jest wtyczka w sterowniku silnika, w sterowniku drzwiowym, ta wtyczka. I osiemnaście to plus, dziewiętnaście masa. Musimy to tak wpiąć i to działa, no mówię wam, w lewych drzwiach działa, więc to będzie działać. Jest to dokładnie te, ten sterownik o tym numerze w tym aucie jest w Passacie, w Golfie sześć i tak dalej. Natomiast sterownik z tyłu, zobaczcie, J trzysta osiemdziesiąt siedem, jeszcze nie, dziewięćset dwadzieścia pięć, J dziewięćset dwadzieścia sześć. Sterownik tylny drzwi po stronie kierowcy. Tu mamy lampki, to są lampki ambiente, podświetlenia drzwi, a to jest lampka ostrzegawcza. osiemnaście i sześć. E, takie z pasku. Natomiast tutaj są inne sterowniki drzwiowe. Tu są inne, takie jak pokroju jak Golf, tfu, jak Polo nawet, jak Polo, Ibiza. To są takie z tyłu. No i one z tyłu niestety w tych pinach, ja już to sprawdzałem, w tych pinach mają obsadzone już jakieś rzeczy inne i tam ża-, żaden pin, który sobie sprawdzałem, nie podaje sygnału podświetlenia, chociaż też to jest T dwadzieścia. W inne miejsca jest o, to, to obsadzone tu ze schematu Passata niż tam jest w tej Jetcie i te sterowniki z Jetty, z Etki wynikają, że są tylko w Jetcie. Ale znowu kierownik mówi, że widział, e, te lampki wpięte z tyłu, jak świeciły. Ja bym musiał taką Jettę mieć i zobaczyć, co tam z tyłu siedzi i jaki sterownik, nie? Okej. Jak widzieliście na schematach, musimy do-, dobrać się do tych odpowiednich pinów. osiemnaście dziewiętnaście w sterowniku drzwi, który jest tam. Przeciągnąć tą lampeczkę, przeciągnąć ją, wiązkę jej zrobić, tu zapiąć, złożyć. Najpierw na dole na Torx dwadzieścia wkręt. Potem bierzemy się za tą klamkę, za ten, ten dekor. On jest z tamtej i z tej strony jest taki ten od słońca, one, tu kierownik mówił, że ma nowe do wymiany, bo one od słońca po prostu się kurczą czy coś i czy coś się z nimi dzieje i one tak odstają brzydko. A to się wyciąga o tak. Po prostu. O. Mamy. Moi drodzy, tam jest śruba. No tu nie widzę. Tam śruba była za takim deklem, którego tutaj nie ma. A może jest. To tam z tamtej strony śruba była tu. Jeszcze tu jest jedna. I jest jeszcze jedna. Moi drodzy, to jest śruba. No się nie wiem, bo z tamtej strony była. Tu jest? No pewnie, że jest. Ciach. Ciach. O, tu jest śruba. Jak nigdy, bo ja to rozkręciłem i mówię, no masakra, no nie chcę zejść. No nie chcę zejść. I nie wiem, czy tutaj nie będzie śruby. Ale tego nie widzę. No nie chcę tutaj teraz tego ciąć.
No bo tu nie ma nigdzie. No dobra, spróbujmy. Co robimy teraz? Jeżeli mamy to odhaczone, to odhaczone. Tu nic więcej nie ma. Torx trzydzieści. I odkręćmy to. No tam były trzy, to tutaj też chyba będą trzy, co? I co, bierzemy, bierzemy łapkę. Raz. Dwa. O, to zaraz mam moje palce. Auć. I teraz tej. Coś tu trzyma. Coś tu gdzieś trzyma jeszcze chyba. Muszę się rozejrzeć. To sobie potem. Tu chyba coś jest. Czekajcie, dajcie mi tam zajrzeć.
I co? Klapeczka jest tutaj od spodu. A tu, tam w otworze jest, moi drodzy, jeszcze jedna śruba. O. Bo to słabo by było. Jedna tu, druga tu, a cały ten dół bez y, mocowania mechanicznego, nie? Tylko na plastikach. Dobra, wyjmijmy tę śrubę, zobaczymy, jak ten boczek nam zejdzie. Jest. I teraz już odejdzie? Czy jeszcze coś go trzyma gdzieś? O. To jest blaszka od tej klapki. Dobra. O. Raz. Ten jest i tu jest jeszcze jeden. Jest. Mamy. Tutaj jeden, czuję, już mi wyskoczył. No dobra. Kołeczki się naprawi. No i co? Do góry go, nie? O. I tu na końcu zaraz wam pokażę, jest jeszcze jeden kołeczek. No dobra, to co mamy tu do zdjęcia? Wtyczkę od... Co tu jest? Y... Tu jest podświetlenie klameczki. O kurczę, tam trzeba śrubokręcik mały. Jest taka ma malutka wtyczka. No. Mamy. Tutaj nie ma kołka, tutaj nie ma kołka. Tutaj trzy są. Widzicie? Tutaj trzy są. A tutaj dwa. Dwa zostały w drzwiach. No trzeba będzie je wyjąć. Pokażę wam potem, jak wyjąć takie kołki z drzwi szybko i bezboleśnie. No, a my musimy się dostać do tego. Do której wtyczki? Chyba do tej. I tam zamieniamy gościa od blaska na gościa. Ła, światełko. O. O, no dobra, już nie ma. Tutaj.